Pejsik musi zostać poprawiony. No cześć moje drogie, witajcie w kolejnym dniu Vlogtobra. Tak jak widać na załączonym obrazku, plecak stoi, właśnie wróciliśmy ze szkoły i przyszła paczuszka z Pasieki Sadowskich. Bardzo czekałam na te zamówienie, sama to zamówiłam. Oczywiście nikt mi paczek za darmo nie wysyła jeszcze. <laughs> Taki żart. Z Pasieki Sadowskich zamówiłam. Bardzo dobrze zapakowane, bardzo pomysłowo, bo tutaj w ogóle jest taka przegródka, o tak, i tutaj wiecie, było dobrze zapakowane, tak, że się po prostu nic nie pobiło, nic nie zniszczyło. Można? Można. I się śmieję, że zamówiłam tutaj te produkty na długie jesienne wieczory. Także zacznijmy od herbatek. Zamówiłam herbatkę na dzień dobry. Co ona tutaj ma w składzie? Liść mięty spearmint, liść pokrzywy, skórka cytryny, nasiona guarany, owies, liść mirtu cytrynowego, korzeń żeńszenia, płatki nagietka, kłącze kurkumy, ale jest zanieczyszczona orzechami i sezamem. A druga herbatka to już ma naprawdę fajny, czysty skład. Miodiś, mieszanka ziołowa wyciszająca dla dzieci. Na dorosłych może też podziała. Liść maliny, kwiat lawendy, kwiat rumianku, korzeń lukrecji i liść melisy. I tutaj już nie jest niczym zanieczyszczona. Nawet pisze, że nie ma przeciwwskazań. Tak, dokładnie Wam przeczytam. Spożywanie w ciąży i przy karmieniu piersią. Brak przeciwwskazań. Zamówiłam jeszcze właśnie z myślą o zdrowotności miód z pyłkiem i propolisem. Ponoć pyłek i propolis są bardzo zdrowotne. Nawet 2 lata temu byłam na wykładzie pewnej pani, która właśnie mówiła, że propolis i pyłek mają właściwości naprawdę zdrowienne. Ja kupowałam chyba w tamtym roku pyłek, ale wiecie co, z braku czasu, z braku lenistwa, z tego, że po prostu zapominałam o tym, nie stosowałam go. Mam go jeszcze nadal. I pomyślałam sobie, że taki miód z pyłkiem i z propolisem to będzie coś właśnie dla nas. Wiecie, weźmiemy sobie łyżeczkę i będziemy czekać na efekty <laughs> zdrowotne, zdrowienne. Zamówiłam właśnie też jeszcze pyłek mocy. Ale patrzcie, jakie fajne w ogóle, jaka fajna grafika, taka magiczna. Ta grafika jest magiczna. I tutaj te miody, no ktoś dobrą robotę wykonał, muszę przyznać. Zachęcające to jest. I to jest mikrolizowany pyłek pszczeli z liofilizowaną truskawką. Zalewamy wodą, czekamy, odstawiamy do rozpuszczenia, mieszamy, wypijamy i jesteśmy silni, zdrowi i mamy bardzo dużo energii. I do tego jeszcze sobie zamówiłam kawę. Kawę, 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 kawę. Potrzebuję kawy, a te ze sklepu jakoś tak nie bardzo. A ta kawa mnie przekonała, słuchajcie. Owocowy sad, Kolumbia, Don Pablo, kawa speciality. Czerwona porzeczka, pomarańcza, karmel, czekolada. Brzmi zachęcająco.
Witajcie w weekend. Ja zaczęłam sprzątanie i chciałabym Wam bardzo polecić ten płyn do mycia łazienki, ale nie tylko. Ja myję nim po prostu i wannę, i zlew. Jest po prostu świetny. On odmyje wszystko, po prostu odmyje wszystko. Wiecie co? <laughs> Wsiadam do auta i szukam kluczyka. Szukam kluczyka w torebce. Szukam kluczyka w kamizelce. A kluczyk jest w stacyjce włożony. Drugi raz mi się to w ostatnim czasie zdarza, a to jest bardzo złe z tego względu, że moje auto potrafi się samo zamykać i ja nie wiem, czy jak kluczyk jest w stacyjce, czy auto się zamknie i co wtedy. Dobra, wyruszamy do miasta. Sama wyruszam do miasta na zakupy. Muszę kupić dzisiaj buty jesienne, takie cieplejsze dla mojego synka, buty po szkole takie cieplejsze. Chciałabym kupić jakieś ubranka dla niego, zobaczyć, chociaż z Sinsaya zamówiłam paczkę, więc tutaj raczej kupię tylko jedne jakieś cieplejsze spodnie. Ostatnio w Pepco były fajne. No i takie zakupy spożywcze, także myślę, że zakupów spożywczych nie będę nagrywała, bo tu nic właściwie ciekawego takiego nie będzie. Chyba że lubicie, to piszcie. Jeżeli lubicie zakupy spożywcze, to będę nagrywała. I napiszcie mi w komentarzu, czy teraz chciałybyście w tym miesiącu przegląd rzeczy świątecznych z Pepco, bo byłam ostatnio w Pepco i powiem Wam, że wiecie, tak nawykowo spoglądam tutaj w lusterko, <laughs> czy nic z tyłu nie ma. A tutaj za mną jest, już wiecie, wyjazd z podwórka i jest droga. Czasami samochody, <laughs> ja tak coraz patrzę w lusterko, czy nic nie jedzie. <laughs> Tak nawykowo po prostu. Piszcie mi w komentarzu, czy chciałybyście przegląd rzeczy świątecznych z Pepco, bo byłam właśnie ostatnio w Pepco i przepiękne są rzeczy i panie wystawiają jeszcze po prostu Przepadłam, przepadłam, jak zobaczyłam te wszystkie kubeczki, te wszystkie rzeczy świąteczne. Wszystko bym kupiła. Gdybym miała kasę, kupiłabym wszystko. Taka ze mnie rozpustnica. <laughs> No, taka ze mnie rozpustnica. Piszcie, czy chciałybyście. Może to dla Was jest jeszcze za wcześnie. Może nie chcecie takiego przeglądu. No to wtedy się powstrzymam. Ale ja nie wiem, czy w listopadzie coś będzie. Nie wiem. Na pewno Action już miał wcześniej ozdoby świąteczne. Pepco teraz się wystawiło, Kik też ma, ale w Action mi się ozdoby świąteczne w ogóle nie podobają. Mam wrażenie, że co roku jest to samo i że cofnęło się tam kilka lat wstecz z tymi ozdobami. Och, jestem już, moje drogie, w domku. Zrobiłam sobie kompot, sok malinowy, mój własny, własnej roboty. Musiałam się napić, bo byłam bardzo spragniona. Za oknem już jest ciemno. Ja śpieszyłam się naprawdę bardzo szybko zrobić te zakupy i powiem Wam, że odwiedziłam Lidl, Arhelan, Action, Pepco, Smyk, CCC i Kaufland w ciągu 2,5 godzin. I nie miałam czasu z nikim znajomym porozmawiać, a spotkałam dzisiaj mojego brata. Bardzo ich brata z żoną i z dzieckiem, bardzo, bardzo go lubię, naprawdę mam super braci w rodzinie, to muszę przyznać. I tak mi trochę, wiecie, przykro, że nie miałam czasu porozmawiać, tylko tak śmignęłam, poszłam w siną dal robić te zakupy. I co? I pokażę Wam, co tutaj takiego <laughs> kupiłam. Aczkolwiek, wiecie, dużo zakupów spożywczych już je pochowałam. No i kupiłam oczywiście te buty, takie jesienne dla mojego synka, <laughs> o, dla tego tu obecnego, który napił się i padł na łóżko. Napił się kompotu i padł na łóżko.
Okej, moje drogie, i co ja tutaj takiego ciekawego kupiłam? Nie wszystko kupiłam to, co miałam w planach kupić. No i też się wystraszyłam, ale to powiem Wam pod koniec. W obecnej sytuacji to, co się słyszy o tym, co się dzieje na świecie, to ja się tak, kurde, jechałam samochodem i się zastanawiam, o co tutaj chodzi, co się tutaj dzieje w ogóle, co nie? No ale zacznę od zakupów. Kupiłam buty jesienne, takie w CCC z Action Boy i ja nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałam, czy nie, ale zrozumiałam, że w CCC nie ma zwrotów już teraz, tylko jeżeli zwracam jakiś produkt, to idzie on na kartę podarunkową, te pieniążki idą na kartę podarunkową i można te pieniążki wykorzystać w CCC na zakupy. Dla mnie to trochę nielogiczne, bo ja uważam, że zwroty powinny być, a tutaj... Ale tak słyszałam, że tak jest. Może źle zrozumiałam, ale dwie osoby przede mną, jedna pani robiła zwrot butów, no i tak było i druga pani też wymieniała tam buty i też to samo usłyszała od kasjerki. Ja już się nie dopytywałam, bo tak jak mówię, no nie miałam czasu. Kupiłam buty z Action Boy. Ja bardzo często kupuję buty z Action Boy dla mojego syna właśnie z tej firmy. Ona jest stosunkowo tania, jeżeli chodzi o CCC, bo takie buciki kosztowały 139 zł. Podobały mi się takie brązowe, ale one były już za 169 zł i były z tych droższych firm. Jedne i drugie były z tych droższych firm, ale ja te buty kupuję tylko na sierpień, wrzesień, nie, sierpień, wrzesień. Nie, bo już minął miesiące liczę, październik. Na październik tylko kupuję, bo później listopad, grudzień, styczeń, luty to już są buty takie typowo zimowe. A zawsze na jesień kupuję takie buty cieplejsze, ale jeszcze wiecie, nie takie zimowe. I one są tutaj z takim delikatnym puszkiem, będą po prostu ciepłe. Dlatego też nie inwestowałam w takie duże sumy. Butów takich cieplejszych do chodzenia po szkole nie kupiłam, bo po prostu nic interesującego nie było. Ubrań też nie kupiłam. Kupiłam, wiecie, tylko takie buciki dla mojego synka. Kupiłam też pojemniczek na przekąski w czym? W Action. Zamówiłam z Temu pojemniczki, ale z Temu jeszcze nie wysłane. Jeszcze czekają na wysłanie, tak jakby dojazd na lotnisko. Także chyba z 2 tygodnie na paczkę to na pewno poczekam. Więc kupiłam takie, były takie wzory. Spider-Man, Świnka Peppa, Frozen, Psi Patrol. Także wiecie, no najbardziej chyba takie chłopięce to było to. I jeszcze w Action łapnęłam szybko taką maseczkę na wypróbowanie i ona szóstaka kosztowała, droga była, słuchajcie. No, także to, no i oprócz tego, wiecie, zakupy takie spożywcze, także nic więcej. Dużo sklepów, ale najwięcej było zakupów spożywczych po prostu. A czego ja się tak, słuchajcie, wystraszyłam? O Jezu, jadę ja samochodem, słuchajcie, jadę ja samochodem, moje drogie.
A tu jadę sobie szosą, zaraz zaczyna się miejscowość i na początku tej miejscowości jest cerkiew. I tam od tej cerkwi, tak jakby mniej więcej, no gdzieś od tamtego momentu, zresztą to jest bez znaczenia, równo nad drogą leciało coś czarnego, ale w linii prostej, więc tak sobie myślę, że to nie może być ptak, bo ptaki latają troszkę inaczej. Myślę, cholera, czy to jest dron? <laughs> Ale wiecie, to był mały dron. To był mały dron, który leciał równo nad drogą, ale nisko. Nie leciał on wysoko. No nad samochodem, wiecie, jak tam parę metrów było, ale stosunkowo nisko leciał. I tak patrzę, a w krzakach siedzi facet <laughs> i kieruje tym dronem. I myślę sobie, no gościu, jak ja ci zazdroszczę, bo nie wiecie, ale moim marzeniem jest posiadanie drona i robienie pięknych ujęć do filmu, latanie nad lasem, latanie nad polami. Bardzo bym chciała zrealizować kiedyś to marzenie, ale no tak jak myślę, większość ludzi, którzy nagrywają, inwestują w kanał, zresztą ludzie, którzy prowadzą jakieś firmy, też inwestują w coś, co im się tak opłaca. Więc dopóki kanał nie przynosi żadnych dochodów, to drona nie będzie. Nie będzie po prostu. Okej, pogadaliśmy sobie. Za dzisiaj Wam dziękuję. Ja chyba moczę nogi w wodzie z solą i robię sobie gorącą herbatę z cytryną, bo coś czuję, że mnie bierze. No coś mnie bierze. Piszcie, jakie Wy macie sposoby na przeziębienie, na taki początek przeziębienia, żeby się go pozbyć, żeby poszło w siną dal. Także co, moje drogie, za dzisiaj Wam dziękuję. Jeśli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry, komentarze mile widziane i do zobaczenia w kolejnym. Pa!